Cześć wszystkim. Dzisiaj znowu zaczynamy na działce na szybko, bo wykopywałem sobie marchew, yy, pietruszkę i rządek ziemniaków już wykopałem, zostały jeszcze trzy. To już poza kamerą, że tak powiem, sobie to nagram, yy, sobie to zrobię. I tak, yy, marchew z pietruszką wykopana. Tragedia. Marchew niby dużo w tym rządku było, no ale same takie kuciuty, o. Najładniejsza marchew to może taka jest, czy taka. Takie rzadko się zdarza, zdarzają. Najwięcej było takich właśnie o kuciutów. Jest większe pół wiaderka mm, marchwi i trochę jeszcze pietruszki też, jak widzicie, taka licha. No ale co jest, to jest. Zawsze coś się wybierze. Ziemniaków było też nie za wiele. Też tragedia, bo z takiego jednego rządka przeważnie co roku było, mm, był taki, były dwa takie worki piętnastokilowe chyba tam jest, piętnaście kilo tak wychodziło, dwa takie wiaderka, a do jednego worka było dwa takie worki, czyli wychodziło cztery takie wiaderka z jednego rządka, a w tym roku całe takie wiaderko wyszło jedno no. I takie malutkie drobielawy, więc też tragedia. Już od dwóch lat ziemniaki nic nie dopisują. No więc tu z działki chyba tyle. Takie małe sprawozdanie. Pietruszka, marchew wykopane, jeszcze te trzy rządki ziemniaków. No i później wysprzątać to zielsko. Tutaj pod yy, radłowanie, później gnój. I na, na jesień będziemy siać bodajże pszenicę, więc tutaj już całe będzie zasiane, a tam jedynie wzdłuż zostanie trochę mamie, a moje tam koty szklarni będzie dalej. No, więc tu z działki to tyle i jeszcze będziemy się widzieć na pewno przy owcach.
Mamy kolejny dzień. Wczoraj pokazywałem e, tam z działki trochę marchewka, ziemniaki. Tam coś opowiedziałem, a dzisiaj e, nagrywam łowiec. Przyniosłem im wody świeżej, żeby im to wymienić. To jakoś będę musiał sobie poradzić. Trochę na razie tu nalać. Wyczyścimy to z grubsza dokładnie. Teraz wodę im muszę zmieniać co dwa dni, ponieważ no, zbliżyła się jesień, jest już jesień i czekajcie, i liście opadają po prostu i ta woda się robi brudna. Już po dwóch dniach trzeba ją zmieniać, więc tak to wygląda. O, naleję teraz tą wodę tutaj. Jedną ręką trochę ciężko, ale damy radę. No, i wodę już mają. Za dwa dni, może nawet niecałe, trzeba będzie wymienić, bo już będzie brudna. I tak, u owiec jest następująca sytuacja. Za niedługo będzie sprzedany Floki, jak i Bimber. Teraz zauważyłem, że Klara maruje, bo ma ruje, bo daje się pokrywać przez Flokiego, a Klara to jest ta tutaj, o, podnosi ogon, sika non stop. No i Floki podchodzi. Bimber też próbuje, ale jest jeszcze za mały. I bardzo dobrze, bo to jest jego matka, żeby nie skakał po niej, nie da rady. Jeszcze też Floki go przegania co chwila, więc bardzo dobrze, żeby jej nie zakocił czasem. Teraz coś takie nieufne się zrobiły, bo nie dadzą się nagrać. O, właśnie ta pierwsza tutaj maruje. Klementyna ta gruba, ona już jest kotna. Nie wiem dokładnie co z Benią. Tą tutaj, z tą plamką na brzuchu. Czy ona jest już kotna, czy jeszcze nie? Nie wiem. Widzicie, chodzi cały czas Floki koło Klary. O, podkopuje ją, zaczepia.
Obwąchuje, nie dopuszcza bimbra do niej. Widzicie, bimber coś tam próbuje, ale już o. Widzicie? Patrzcie na Flokiego, jak zaczyna harczeć i odgania bimbra. O, pucnął go. <laughs> Pokazuję mu, kto tu rządzi. Może się uda nagrać, jak skacze na nią. O, widzicie, odchodzi od tyłu i podlizuje, podkopuje. O, widzicie? Już próba była kolejna. Tutaj chyba nie bardzo skoczy, bo jest paśnik. To jak wie, że nie da rady skoczyć na nią, to podkopuje ją w takie miejsce, gdzie wie, że da rady skoczyć. O. Widzicie, kombinuje, kombinuje. I też bimber próbuje skakać na Flokiego. O, i dostał w łeb. <laughs> Skubany. Już nie wie, za kogo się łapać, to się łapie za Flokiego. O, widzicie? Ona nie ucieka, tylko przesuwa ją pod ciężarem swoim, więc nie ustoi w miejscu. I tak, e, tu jak widzicie, pastwiska już pomału zarastają. To tutaj e, zarosło. Pójdzie jakieś dwa dni i wpuszczę tutaj owce. A to, na którym są, to już jest praktycznie wygołocone. Pierwsza kwatera, czyli ta, jak i druga, też już wyrzeźbione praktycznie do zera. Tak to wygląda. No, dobra, to jeszcze będziemy się widzieć u kur. Nie wiem, czy dziś, czy jutro, ale jutro bodajże, bo już czasu nie mam. To pokażę wam, bo się jedna rzecz tam zmieniła. Więc do usłyszenia. Kolejny dzień z rzędu. Jesteśmy w stajence. Tu, jak wspominałem, mała zmiana u kur.
Mianowicie tam mają podniesioną siatkę. O, widzieliście, kura teraz przeszła. I tutaj jest, są wpuszczone do sąsiada, bo tutaj odrosła trawa po tych broilerach, co miał. I żeby nie przerosła, nie zmarnowała się, to puściłem tutaj kury. Na ten moment jest sześć kur, yy, leghornów i kogucik. Zwykły taki, no niezwykły, tak jakiś ozdobny. Już pokazywałem go. On gdzieś tutaj, o, chodzi. Ten grzebień ma taki właśnie gruby. No i one sobie tutaj chodzą u sąsiada po zagrodzeniu. Trawę wydziubują. A jak wyjedzą, to tam zgrabię i, i zamknę to przejście. Jak to wygląda. Tutaj kanałek. Ten okrąg już się uzupełnia pomału. No, tak to wygląda. I u kur to tyle. I w tym odcinku też. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Niech się darzy. Trzymajcie się. Cześć.